Jak powinna wyglądać gra W W E dwa K siedemnaście? W tym filmie dowiecie się tego. Witajcie, ja jestem Kuba i zaczynamy. Na początku okładka gry. Na obecnej wersji jest gwiazda ery Attitude, czyli Stone Cold Steve Austin. A jak wiemy, to jest przeszłość. I gdyby ode mnie zależało, kto ma znaleźć się na obecnej edycji, wybrałbym jednak mistrza N X T, czyli Finna Balora. I według mnie byłby to bardzo dobry wybór. Teraz rodzaje walk. Grając w najnowsze gry W W E czegoś mi brakuje. Mamy świetną grafikę, rewelacyjny gameplay i wszystko się bardzo dobrze prezentuje, ale niektóre rodzaje walk powinny być bez wątpienia bardziej rozbudowane. Na przykład w kolejnych grach o tematyce wrestlingu chciałbym zobaczyć takie rodzaje walk jak Ambulance Match, Buried Alive Match, Lumberjack Match, czy też właśnie Three Stages of Hell Match. Myślę, że nie mieliby z tym żadnego problemu, aby to wszystko stworzyć, gdyż dwanaście lat temu w grze SmackDown Here Comes the Pain na PlayStation dwa takie rodzaje walk były. A poza tym ludzie pewnie chcieliby też tag team match, gdzie byłoby więcej w ringu jednocześnie zawodników, na przykład pięć na pięć lub Battle Royale dziesięcioosobowy. Teraz tryb kariery numer trzy. W obecnej grze startowaliśmy z Performance Center, a następnie z N X T. Po wielu długich latach dostaliśmy się aż do Hall of Fame. A czy nie lepiej byłoby, gdybyśmy walczyli na scenie niezależnej i taki Triple H przeczytałby o nas w gazecie i zaprosiłby nas, załóżmy, na spotkanie i taki początek byłby o wiele lepszy niż to, co widzieliśmy w ostatnich dwóch latach. Poza tym jest ym, za mało cutscenek w trybie kariery, zarówno tym w piętnastce, jak i właśnie mm, tym w szesnastce, gdyż powinno być o wiele więcej, żeby, wiadomo, ten tryb był ciekawszy. Ale i tak w końcu nie jest źle, więc moim zdaniem powinni wprowadzić więcej cutscenek i więcej ciekawych wstawek e, do tego trybu, tak jak jest na przykład w grach N B A, gdzie naprawdę tryb kariery jest po prostu rewelacyjny. Teraz kolejny tryb. Jak wiecie, jestem wielkim fanem W W E i dlatego lubię odwzorowywać to, co już było. Na przykład tryb trzydziestu lat WrestleMania, era Attitude z W W E trzynaście lub Showcase. Jednak powoli zaczyna mnie to wszystko nudzić. Wielu graczy z całego świata, w tym również ja, są zdania, że najlepszą możliwością byłby powrót trybu Road to WrestleMania. Grając w ten tryb, w którym nie wiem, co spotka postać, w którą właśnie gram, jest o wiele lepszy niż ponownie przeżywanie w grze tego, co już się widziało, znając historię, no chyba że tych historii ktoś nie zna. Kreatywność to podstawa stworzenia dobrej gry. Ale Showcase z drugiej strony to fenomenalny tryb, który mógłby być odwzorowaniem całej historii z N X T. Na przykład kariera Finna Balora, Samiego Zayna lub innych gwiazd, takich jak Kevin Owens. To mogłoby być bardzo ciekawe. Walki w N X T do czego W W E już zdążyło nas od dłuższego czasu przyzwyczaić, stoją na naprawdę bardzo wysokim poziomie, więc w grze przeżycie walki choćby Bayley kontra Sasha Banks, która odbyła się na N X T TakeOver Brooklyn na jeden dzień przed galą SummerSlam dwa tysiące piętnaście z różnymi scenkami, to jednak byłoby coś. Zamiast trybu Universe widziałbym tryb G M Mode, podobny do tego ze SmackDown versus. Raw dwa tysiące osiem. Online pewnie będzie takie jak zawsze. Opcje tworzenia również mogą być, lecz brak story designera to spory minus tworzenia na przykład fabuły w mojej serii SmackDown. I ostatnia rzecz to D L C, czyli dodatki, za które musimy zapłacić, żeby je po prostu pobrać, no chyba że są darmowe. Jednak w większości przypadków tak nie jest. Jakoś w szesnastce szału nie było, dlatego że mieliśmy największy roster w historii gier W W E. Lecz gdy po premierze gry zadebiutuje ktoś nowy w W W E, albo musimy czekać do następnej edycji, aż zagramy tą postacią, lub możemy stworzyć albo pobrać kawa. E, rozwiązaniem tego problemu są właśnie dodatki D L C. Gdyby dwa K po premierze stworzyło model danej gwiazdy i wypuściło ją do zakupu na przykład w PlayStation Store, to ułatwiłoby to życie wielu graczom i nie byłoby większego narzekania. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Tak powinna według mnie wyglądać gra W W E dwa K siedemnaście, czyli dwa K siedemnaście. I jeżeli macie jakiś ciekawy pomysł, również piszcie w komentarzach, jak według was powinna wyglądać ta gra, również możecie napisać w komentarzach. Czekam na wasze sygnały, pozdrawiam i cześć!